Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Reflektory BMW SA zawsze rozpoznawalne wśród innych marek, niezależnie od modelu i roku, wymiana na lepsze reflektory nie jest łatwym procesem i porozmawiamy o tym. Reflektory BMW SA zawsze rozpoznawalne wśród innych marek, niezależnie od modelu i roku, wymiana na lepsze reflektory nie jest łatwym procesem i porozmawiamy o tym. Specjalne urządzenia oświetleniowe i sygnalizacji świetlnej samochodu nie zajmują ostatniego miejsca w gwarancji bezpiecznego poruszania się. W systemie oświetlenia podczas jazdy samochodem przednie reflektory pełnia dość ważna funkcję. Za pomocą wszystkich celów reflektorów kierowca ma zapewnione przede wszystkim bezpieczeństwo i komfort w nocy podczas oświetlania drogi lub przy nielatającej pogodzie, lub widoczność nadjeżdżającego samochodu i nie tylko. W dzisiejszych czasach przednie reflektory X5 SA nie tylko uważane za wyrafinowane systemy techniczne, ale można je również nazwać dziełem sztuki. Reflektory sprawiają, że samochód wygląda dość oryginalnie i charakterystycznie, i oczywiście są one indywidualne dla marki i modelu. Wyrafinowany i surowy samochód BMW X5. BMW X5 istnieje na rynku samochodowym od 1999 roku i już od samego początku zyskało niezwykłą popularność. Pomimo faktu, że samochód ten był doskonały we wszystkim, z czasem zaczęły pojawiać się różne warianty ulepszeń tuningowych. Właścicielom BMW X5 zaproponowano montaż nowej optyki, aby zewnętrzny look tego modelu stał się jeszcze bardziej stylowy i przyciągał jeszcze więcej spojrzeń. Po zamontowaniu reflektorów, w tym przypadku przednich, wygląd BMW X5 zmienia się zgodnie z indywidualnymi preferencjami. BMW Angel Eyes. To właśnie Angel Eyes robią niespotykana furorę wśród każdego, kto spojrzy na BMW, a X5 nie jest tu wyjątkiem. I to nie tylko dlatego, że dobrze oświetlają drogę. SA zintegrowane z reflektorami, dzięki czemu ich wygląd jest jeszcze bardziej oryginalny, stylowy i przyciąga wzrok w strumieniu innych samochodów. Po zamontowaniu Angel Eyes optyka BMW X5 zachwyca głębokim światłem. Co więcej, Angel Eyes SA dostosowane do tego konkretnego modelu. Oznacza to, że komputer pokładowy samochodu uniknie błędów w wymiarach. Kolor elementów dekoracyjnych wnętrza można modyfikować zgodnie z indywidualnymi życzeniami. Nowoczesne reflektory ksenonowe. Dziś jednak technologia idzie do przodu i dotyczy to również branży motoryzacyjnej. Ze względu na ten szybki rozwój istnieją dwa rodzaje lamp, ksenonowe i biksenonowe.
Reflektory biksenonowe SA ulepszona wersja lamp ksenonowych. Reflektory biksenonowe mają zarówno światła mijania, jak i drogowe. Zawierają specjalną kurtynę, która porusza się za pomocą wbudowanego magnesu podczas otwierania i zamykania lampy. Żarówki ksenonowe i biksenonowe SA dwa razy mocniejsze i jaśniejsze niż zwykłe żarówki halogenowe. Taka jasność zapewniają ksenony, dzięki którym BMW X5 będzie jeszcze lepsze, a także doskonale oświetli drogę samochodu, gdy zapadnie zmrok. Reflektory ksenonowe mają wbudowane specjalne soczewki projekcyjne. Te ostatnie kierują światło na drogę. Ma to jednak mała wadę, kierowcy nadjeżdżających samochodów odczuwają dyskomfort z powodu silnego strumienia światła. W rezultacie nadjeżdżające samochody SA utrudnione. Co więcej, ksenony wciąż SA symbolem prestiżu ze względu na swoją wysoką cenę. Zwłaszcza jeśli chodzi o wysokiej jakości ksenony do BMW X5. Żarówki ksenonowe SA dobre w użyciu, ponieważ działają dłużej niż konwencjonalne żarówki halogenowe. Jest jednak mała wada, gdy zepsuje się jedna ksenonka, trzeba będzie wymienić dwie żarówki jednocześnie. Jeśli zostanie wymieniony tylko jeden element, po pewnym czasie niezmieniony ksenon zostanie przyciemniony, a ostatecznie oświetlenie drogi podczas jazdy będzie nierównomierne. W przypadku zauważenia nawet najdrobniejszych uszkodzeń reflektorów ksenonowych lub biksenonowych należy niezwłocznie skontaktować się z serwisem, w którym zostały one zamontowane. Uszkodzone lub wadliwe lampy SA niebezpieczne, ponieważ mogą spowodować pożar, ponieważ lampy tego typu SA źródłem wysokiego napięcia. Wymiana przedniego układu optycznego BMW X5. Montaż i wymiana optyki w BMW X5 zaleca się przeprowadzać w serwisach BMW lub zaufanych stacjach obsługi. Jeśli entuzjasta motoryzacji myśli o domowym montażu reflektorów w swoim samochodzie, warto pamiętać, że proces ten jest bardzo pracochłonny. A dodatkowo podczas wymiany tych elementów mogą pojawić się różne usterki z elektronika. Jako że reflektory SA bardzo ważnym elementem całego BMW X5, wszystkie procesy w nim zachodzące odbywają się z pomocą komputera pokładowego. Odłaczenie zasilania BMW X5 można wykonać na dwa sposoby. Pierwszym jest całkowite odłaczenie zacisków od akumulatora, a następnie przeprowadzenie procedury odłaczania zacisków i okablowania. Drugi sposób to wyciągnięcie bezpieczników na przednich światłach, w ten sposób nie zostanie odłaczony komputer pokładowy. Na ekranie komputera pojawi się błąd, że bezpiecznik na reflektorach jest przepalony, po włożeniu bezpiecznika z powrotem błąd zniknie. Podczas wyjmowania zaczepu wiązki przewodów na reflektorze należy zachować ostrożność, ponieważ SA one bardzo delikatne, a zaczepy często się łamia. Będziesz musiał wymienić na nowy chip mocujący wraz z częścią okablowania, bardzo trudno jest go znaleźć osobno w sprzedaży.
Kolejnym krokiem jest uporządkowanie mocowania reflektorów, czyli zanotowanie ich położenia, aby nie trzeba było ponownie ustawiać wysokości reflektorów. Jeśli jednak SA to najnowsze modele, kierowca nawet z wnętrza samochodu może ustawić odpowiedni kat nachylenia reflektorów. Po odłaczeniu okablowania przystępujemy do demontażu samego reflektora. W pierwszej kolejności należy zdemontować listwę. Dotyczy tylko BMW X5 w nadwoziu E53 do 2003 roku, która znajduje się pod reflektorem. Za nią znajdują się śruby mocujące, którymi reflektor przykręcony jest do ramy i zderzaka. Następnie odkręcamy dwie śruby nad reflektorem i pod reflektorem, które mocują cały mechanizm do ramy. W przypadku BMW X5 E53 po 2003 roku lub X5 E70 i starszych procedura demontażu reflektora jest bardziej skomplikowana, trzeba będzie odkręcić górna część zderzaka lub z kanału rewizyjnego odkręcić dwie śruby, które SA ukryte za zderzakiem, gdyż takiej belki pod reflektorami w tym nadwoziu nie ma. Najczęściej zdejmuje się całkowicie przedni zderzak, gdyż część okablowania jest ukryta za zderzakiem. Po odkręceniu mocowań zdejmujemy przednie reflektory X5, ciągnąć je do przodu, ze względu na kształt mocowań w komorze silnika nie da się ich wyciągnąć. Przed zakupem nowych reflektorów do BMW X5 doświadczeni specjaliści radzą, aby wcześniej dowiedzieć się, jakie są mocowania w starszym i nowszym modelu. Montaż nowych reflektorów odbywa się w odwrotnej kolejności. Gdy elementy mocujące SA już na miejscu, warto przykręcić śruby zgodnie z narysowanymi wcześniej oznaczeniami. Określa to kat działania reflektora. Jeśli takie oznaczenia nie pokrywają się lub zapomnieliśmy ich wykonać, należy udać się do serwisu i poddać się procedurze korekty reflektora na specjalnym stanowisku. W ciągu dnia trudno będzie zauważyć, czy reflektory SA prawidłowo wyregulowane, ale w nocy od razu zrozumiesz, który reflektor jest niższy, a który wyższy. Średni koszt takiej procedury na stacji paliw będzie kosztował 3000 rubli, regulacja reflektorów będzie kosztować 800 rubli. Wideo o wymianie i przywróceniu przednich reflektorów w BMW X5.